Cześć kochani, działamy dzisiaj, gramy w Sejmie. Jest tutaj z nami znajomy gracz Maciej Bustowski, który bardzo często wypowiada się właśnie o szkodliwości glifosatu, innych substancji dodawanych masowo do żywności. Będzie pewnie można w mediach, w których transmituję, obejrzeć cały ten wywiad. Mam nadzieję, że z Marcinem jeszcze porozmawiamy. Jak widzicie, dominujemy tutaj, <laughs> jeśli chodzi o, o streamy, zwłaszcza te z wczorajszych komisji, myślę, że zaszokowały, bo no już teraz widzę to po wyświetleniach, jak piorunująco rosną właśnie milion pana Sośnierza, który stał się twarzą, w tej chwili czarną owcą Konfederacji, ponieważ jednoznacznie opowiedział się za tym, że będzie głosował za przyjęciem prawa, które pozwoli przejąć zasoby znacznej wielkości. A tutaj już konferencja prasowa.
Mówią teraz właśnie o dwóch miliardach dla służby zdrowia, że tam PiS niesprawiedliwy, że coś tam źle zrobi z tą służbą zdrowia. Wiemy, o co chodzi, ale nie możemy teraz tłumaczyć, bo nie mamy na to czasu. Chcemy podejść do tych państwa, co mówią o tych dwóch miliardach. Czy chcą rozmawiać o setkach miliardów w kontekście dzisiejszego rozstrzygnięcia tą ustawą Prawo geologiczne i górnicze? Do pana Borysa Budki i do pani e, e, Kidawy Błońskiej. To są posłowie czołowi w opozycji. Opozycja dzisiaj nam powiedziała ustami e, pana posła Miszalskiego, który bardzo celnie wczoraj zaargumentował no, wady w tej regulacji, w tej ustawie, e, żeby się spotkać z jego personelem. Spotkaliśmy się, okazało się, że e, chyba nie ma takiej <laughs> możliwości, żebyśmy razem z nimi e, nagłaśniali tej sprawy, czyli oni chcieli wziąć od nas informacje, ale na razie chyba nie są gotowi na to, żeby te informacje od nas użyć w sposób kompletny. To jest bardzo ważne, Mateusz, dlatego że oni po prostu mają tutaj walkę polityczną, a my mamy walkę o zasoby. Jako że nasze intencje chyba są rozbieżne, zaraz zapytamy pana posła. Zaraz zapytamy pana posła Budki, czy te nasze intencje są zbieżne, czy rozbieżne, czy chodzi o ochronę zasobów naturalnych, czy o coś innego tutaj. Bo jeśli chodzi o ochronę zasobów naturalnych, to my pomożemy. Także jak tylko się skończy konferencja, bo normalnie to myślę, że tak jak pokaż te kamery, to my tam powinniśmy właśnie stanąć.
Teraz będziesz podchodził?
Powinniśmy tam stanąć właśnie razem z panem posłem Budką, który zna się na prawie bardzo dobrze, i z panią może nawet Kidawą Błońską, chociaż ich nie lubię. Tak. Dobra. Ale to nie jest nic prywatnego, tylko w kwestii właśnie polskich zasobów naturalnych. Oni są negatywnie nastawieni do tej ustawy, yy, więc chyba bardzo łatwo byłoby, żeby skorzystali z pomocy Obywatelskiego Komitetu Obrony Polskich Zasobów Naturalnych, jeżeli mają intencję właśnie powstrzymania tej, tej bezprawnej ustawy, tej łamiącej prawo ustawy.
Widzę, że jest też z nami Darek. Ja właśnie dzisiaj chcę się zastanowić, czy, czy ci ludzie, którzy tutaj stoją, to są tak zwani non-human players, czyli N P C, gracze sterowani przez komputer według jakiegoś algorytmu, czy to są też gracze, którzy mogą świadomie się komunikować, świadomie analizować, przyswajać fakty, zmieniać, podejmować decyzje. Ja raczej stawiam, że to są ta, takie postacie generowane przez komputer, jak w Baldur's Gate, to jakieś takie zbiorowisko gawieci, zupełnie błahe, nieistotne sprawy jak zwykle, jeszcze w dodatku wałkowane, a decyzje są w ogóle podejmowane zupełnie inne.
Bot, boty.
Tutaj właśnie minąłem pana naszego Dobromira, to imię to chyba z zamierzchłych czasów, bądź też psute w ten sposób, bo jak można mówić, że polski majątek nie jest Polaków? No jest to totalna aberracja.
Dobrem.
Jest tutaj Darek, który chyba nagrywa, więc nie będę mu przeszkadzał.
Na żywo. Darek na żywo, na prawo do życia. Na prawo do życia transmisja na żywo.
Dobrze.
Jak zwykle staramy się to robić.
Tobiaszu, słuchaj, Szwajcaria zatrzymała pięć G, nie wiem, czy słyszałeś o tym.
Szwajcaria zatrzymała pięć G, no to chwała Szwajcarom za to. O, Mateusz, mamy tutaj interwencję yy, obywatelską. Chodźmy, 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 tędy, tędy, Darek. Tam jeszcze nie pójdzie. Tam jeszcze nie pójdzie. No, oni mają też swoje korytarze, gdzie się yy, nie wchodzi, więc jest ograniczony kontakt yy, właśnie z posłami, którzy decydują o dyscyplinie partyjnej.
N P C się roz, rozpłynęli.
E, nie mamy chyba kodów tam po prostu. Możemy spróbować, ale to...
Tam nie ma chyba planszy, wiesz?
Chociaż w ramach interwencji obywatelskiej chyba mamy prawo nawet wejść razem z tym ochroniarzem.
Wbijamy? Szukamy easter egga? No dobra, no to będę tutaj ci to towarzyszył.
E, tylko ja dawno nie trenowałem, bo nie mam ostatnio czasu.
Masz legitymację ze sobą?
Legitymację e, mam, ale to musiałbym mieć chyba żółte papiery, żeby to zrobić tak naprawdę. Przepraszam, mo- mo- można tam wejść?
W celu?
Wy, e, bo chcemy z panem posłem Borysem Budką porozmawiać i z panią poseł Kidawą Błońską. Bardzo ważny temat dotyczy prawa geologicznego i górniczego. A gdzie ich można spotkać?
On obiecał, że, że porozmawia.
Tak, tak.
On obiecał, że porozmawia.
Tak.
Skoro obiecał, to może do Państwa przyjdzie.
Dobrze, a takie pytanie, gdzie go można spotkać? No bo tam rozumiem, że się nie da wejść. To gdzie go można szukać?
Tak jak wyjdzie pan e, Borys Budka, to wtedy pan
Czyli trzeba czekać tu na niego? A jakoś powiadomić go można wcześniej?
mogą Państwo powiadomić.
Pan może przekazać tę informację? A wie pan, gdzie jest klub poselski ich? Bo mają swoje biuro, prawda?
Platformy Obywatelskiej.
Tak. A gdzie jest?
W korytarzu w lewo.
Tu, tu, tak, tu można tam przyjść.
Bardzo panu dziękujemy. Czyli, a ciekawe, kim był ten pan?
Ochroniarzem jakimś pewnie.
Ciekawe, kim był ten pan?
Słuchaj, a chcecie przekierować na ten temat Szwajcarii jeszcze. E, tam decyzją...
Poczekaj, bo jeszcze tu...
Tego pana, kim jest i dlaczego udziela lub nie udziela. Już, już tego pana nie ma, chodź zobaczymy.
To jest trochę inny e, charakter.
Nie, jest tam, jest, jest. No.
Tak.
Tobiasz jeszcze chce dowiedzieć się, jak
Dobra.
Chodź. Się dowiedział, kim ten pan jest, tak?
można po, posłów tych frakcji mainstreamowych dorwać, że tak powiem, tutaj i odpytać na okoliczność przyszłego głosowania.
No tak. Wrócimy do niego, wrócimy do niego. Tak. Jesteśmy na dwie, na dwie kamery.
Tak.
Tak. E, jakie jest pytanie, panie dziennikarzu? Mateusz Jarosiewicz.
No mnie interesuje e, opinia na temat powstrzymania pięć G w Szwajcarii, jak to będzie miało e, skutek, wpływ e, na opinię publiczną, e, orzecznictwo sądu.
Jeszcze pana zapytam. Przepraszam, a kim pan jest tutaj? Jeśli można? Strażnikiem. Dobra. E, spokojnie, Darku, jeżeli takie coś się wydarzy, uczymy się też narzędzi do streamowania.
Resume, resume, resume.
Jak jest broadcast paused, to resume, czyli to jest wznowienie. E, ile jest za to punktów, za taki skill?
No za podzielenie się wiedzą dwadzieścia punktów.
dwadzieścia punktów dla mnie. E, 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 Mateusz, wróćmy do twojego pytania.
Bez sprzętu panowie mogą do nagrywania, ale ze sprzętem nie.
Aha, czyli z wyłączonym sprzętem normalnie możemy wejść. No to
Tak, jeśli chcecie
No to trzeba tak od razu.
trzeba było tak od razu, bo my chcemy porozmawiać tylko. Dobra, to zamknijmy transmisję i y, wchodzimy, żeby wejść do klubu poselskiego.
A czy udzieliśmy jeszcze odpowiedzi na, na pytanie?
Tak, dziennikarz poważny jest i trzeba mu go uszanować. Jakie jest pytanie?
E, jakie według pana, panie Tobiaszu, e, jako działacza przez kilka miesięcy strony społecznej, prawa do życia, będą skutki dla opinii publicznej, dla orzecznictwa, dla wyciągania konsekwencji z procederu wdrażania nie, bardzo często nielegalnego, skandalicznego ustawy o pięć G w Polsce, jeśli opinia światowa publiczna, społeczeństwo dojrzewa do przyjęcia faktu o zagrożeniach zdrowotnych, niemożności kontrolowania, mierzenia poziomów emisji tej technologii?
Jeżeli chodzi o skutki prawne, no to najdalej posunięte. No jeżeli ktoś naraża na y, szwank zdrowie publiczne wszystkich obywateli, naraża na straty y, gospodarcze, na straty środowiskowe, e, także zwierzęta nasze, e, trzoda, ale też zwierzęta domowe, no wszyscy jesteśmy pod wpływem tego samego e, zwiększającego się dynamicznie, eskalującego w sposób niesamowity, nigdy wcześniej tak nie było promieniowania, no to szkody będą dla wszystkich, więc to jest, e, podlega to pod, e, jest taki przepis stworzenie masowego zagrożenia, e, który to jest przepis w paragrafach, niech odnajdą prawnicy i podpowiedzą. Wiem, że już są przymiarki do pozwów od paru miesięcy, ale wiadomo, chyba trochę czekają prawnicy, aż się zbierze kumulacja, no bo procesy będą bardzo głośne. Tam minister zdrowia stanie, albo pani pielęgniarka Szczurek-Żelazko, może będzie reprezentowała Ministerstwo Zdrowia, natomiast myślę, że nie będzie mógł uniknąć odpowiedzialności, a właściwie odpowiedzialności to każdy z nas ponosi odpowiedzialność za dobre i za złe czyny, za neutralne także, ale jeżeli to się okaże być, że to jest czyn karalny, że został dokonany tam czyn karalny, no to także pan Szumowi, Szum, Szumowski, który Jest właśnie chyba trochę niezorientowany w tym procederze, no bo on się w ogóle nie udziela. To jest bardzo zaskakujące. Robi to wszystko jakby Ministerstwo Zdrowia rękoma pani pielęgniarki Szczurek-Żelazko, kompromituje fachową wiedzę na temat promieniowania elektromagnetycznego. Wszystkie instytuty polskie zutylizowała pewnie z jakimiś współpracownikami, więc też to jest pytanie do śledczych raczej, do polskich służb specjalnych także. Może odejdźmy kawałek, żebyśmy nie przeszkadzali, bo oni mają tam kluczowe tematy w Polsce. Podejrzewam, że jakieś historyczne w tym momencie, a my tu rozmawiamy tylko o narażeniu całej populacji na stukrotnie większe promieniowanie elektromagnetyczne. To jest pan z Telewizji Polskiej zupełnie niezainteresowany tym tematem, ten młody, przystojny. Od pół roku go informowaliśmy.
Jeszcze nie napromieniowany.
Tak, tak. Zapraszamy, jak pan ma ochotę na żywo. Pan z Telewizji Polskiej zupełnie niezainteresowany tematem promieniowania elektromagnetycznego.
Z T V P Info
Tak, on tam ma różne takie y, y, dłuższe wypowiedzi y, w kwestiach takich światopoglądowych bardziej. Y, a wracając do tematu, więc kwestie karne wchodzą w grę jak najbardziej. Y, kwestie szkód środowiskowych, zdrowotnych, w tym śmierci. Y, ludzi y, umarło w zeszłym roku chyba czterysta czternaście tysięcy, w dwa tysiące dziewiętnastym roku urodziło się, z tego co pamiętam, nie, mniej, dwieście siedemdziesiąt tysięcy się urodziło.
około czterysta dwadzieścia. Ale mówię w tamtym roku zmarło ludzi.
czterysta siedemdziesiąt tysięcy?
Około czterysta dwadzieścia.
No dobrze, czyli jest to taki rząd wielkości, jest to względem narodzin znaczny deficyt, tam stu kilkudziesięciotysięczny. Lekarze głowią się dlaczego? Głowią się dlaczego? My <laughs> spodziewamy się dlaczego jednym z czynników środowiskowych, tym, który najmocniej eskaluje, zdecydowanie najmocniej eskaluje, jest, jest e, fatalne w skutkach zdrowotnych promieniowanie elektromagnetyczne. Więc jeśli, wracając do tego pytania, będzie, będą procesy, będą zarzuty karne. E, oczywiście do tego muszą, za to muszą się wziąć e, e, konkretni prokuratorzy, którzy się nie boją. Za to muszą się wziąć konkretne sądy, e, które też się nie boją. Oczywiście oni nie powinni się bać z mocy prawa, bo oni mają immunitet, ale wiemy też, że są zastraszani. E, przykład to jest kwestia pani, procesu pani Barbary Bączkowskiej. E, on jak w przeźroczu pokazuje patologię w polskiej prokuraturze, w polskim sądownictwie na bazie konkretnego case'u, konkretnego studium przypadku. Barbara Bączkowska, zachęcam do weryfikacji tej sprawy. E, więc jeżeli prokuratorzy się za to wezmą, sądy, sprawa będzie całkowicie oczywista. Zarzuty karne, wyroki skazujące lub uniewinniające. Być może wyroki skazujące dla mnie, bo pomawiam, że niby ktoś dokonał przestępstwa. Ja y, służę jako świadek, e, mogę być pozwany jak najbardziej, bo chodzi mi o to właśnie, żeby przenieść forum na poważne, bo to jest zupełnie niepoważne towarzystwo, bo się nie interesuje najważniejszymi tematami w Polsce.
Z lewa, z prawa, po prostu nie interesuje ich kwestia promieniowania elektromagnetycznego, nie interesuje ich kwestia w ogóle, <laughs> no nie mają takich skilli może.
N P C.
Nie interesuje ich w ogóle kwestia, yy, musisz mnie wyposażyć, Mateusz, w odpowiednią terminologię, bo ja wiem, że to jest gra tutaj wszystko, że to jest wszystko ściema, ale oni po prostu yy, grają w tę grę z nami, nie? Więc musimy...
Ja z nimi nie gram, ja gram swoją.
Wiem. Czekaj, bo tylko moje usta nagrywasz teraz. Yy, I dalej. Yy, drugi temat dzisiaj, szczególnie ważny, pilny. Po to właśnie biegniemy do pana Borysa Budki. Jak ten pan się pięknie uśmiecha, naprawdę nie ma nic do powiedzenia. Pan dziennikarz z Telewizji Polskiej.
Funkcjonariusz z Telewizji Polskiej.
Funkcjonariusz. Trochę go prowokujemy, ale to właśnie, żeby wywołać rozmowę, żeby wywołać dyskusję. No ale nie daje się sprowokować, bo jest widocznie profesjonalistą. Jeżeli mu ubodłem, to, to go przeproszę, zapytam go, czy go ubodłem, bo jeśli tak, to oddam mu honor, ale raczej wiem, o czym mówię, bo tam jest pełno funkcjonariuszy reżimowych. I dalej. Dzisiaj najważniejsza sprawa w tej chwili w Polsce, tu i teraz, w najbliższych godzinach się rozegra, to jest zamach na, zamach na polskie surowce, zamach na polskie skarby, bogactwa naturalne. Ten zamach jest warty setki miliardów. Chodzi o setki miliardów. W konsekwencji, w konsekwencji są to nawet setki bilionów. Chodzi o to, że ta ustawa próbuje rozstrzygnąć spór prawny między dwoma dużymi podmiotami, Miedzi Cooper, Miedzi Cooper a K G H M M. Najprawdopodobniej, to jest kwestia do weryfikacji, tylko nikt nie jest zainteresowany pogłębieniem weryfikacji, na e, e, poczet jednego z tych interesariuszy, jednego z beneficjentów takiego rozstrzygnięcia. My się domagamy do tego, żeby sprawa, tak jak jest toczona w sądzie, w prokuratorze, była dalej tam toczona, żeby została upubliczniona, bo to nie jest możliwe, żeby ktoś o naszych skarbach naturalnych decydował zakulisowo. To jest całkowicie oczywiste, gdyby ktoś czuł się obrażony, na przykład obrażany chyba się czuł pan główny geolog kraju, to jest chyba Dziadzio, e, e, to jest chyba pan minister Dziadzio, gdyby się czuł obrażany, na przykład, że ja go dopytuję o to, czy dostał jakieś maile, na przykład od, od jakiegoś z interesariuszy, czy z, od beneficjentów te, takiego rozstrzygnięcia, czy gdzieś są jakieś rozmowy, z jakichś nagrań może, albo jakieś dokumenty, których jeszcze nie pokazał, a został o nie zapytany przez posłów. Ja też o to pytam. Pytajmy o to wszyscy, Polacy. Jaka jest intencja? Od kogo wyszła inicjatywa tej ustawy? Wiemy doskonale, że nie wyszła ona od posłów, bo ci posłowie są niemądrzy, nie potrafią zrobić takiej ustawy. Więc od kogo dostali tą ustawę? Czy od ministra Dziadzio? Czy minister Dziadzio dostał ją od kogoś i przekazał? Jak wyglądała obieg dokumentów w tej sprawie?
Najlepiej by to rozstrzygnęła prokuratura. Najlepiej rozstrzygnie, rozstrzygną to polskie służby specjalne. Ja się trochę obawiam, że skoro nie są zainteresowane, to ich nie ma, to one nie istnieją. Ale mam nadzieję, że się mylę, tylko po prostu działają na tą chwilę opieszale. Na tyle opieszale, że zaraz dojdzie do głosowania, dzisiaj wieczorem dojdzie do, do głosowania nowelizacji ust-, prawo geologiczne i górnicze. Myślę, że na tą chwilę to tyle, bo musimy iść do pana posła Borysa Budki, żeby go zapytać, czy jako klub, który zagłosował negatywnie w pierwszym głosowaniu dwudziestego trzeciego stycznia i jako partia, która w Senacie także odrzuciła tą ustawę, są zainteresowani dodatkowymi informacjami, bo jeśli tak, to służymy wszystkimi ekspertami, wszystkimi argumentami, powiemy je bardzo klarownie. Na taką konferencję prasową jak tutaj, gdzie, jak widzieliście, byli, były wszystkie telewizje, mnóstwo ludzi zainteresowanych w Polsce, karmią się takimi właśnie informacjami znaczącymi, ale jednak e, w, no, pewnie stojącymi dużo daleko dalej niż kilkaset miliardów, a nawet kilkaset bilionów złotych, bo służbę zdrowia, gdybyśmy mieli te pięćdziesiąt miliardów, <laughs> byśmy naprawili bardzo szybko. Roz-, rozumiemy to.
Mowa o dwóch miliardach złotych na, na media.
A tu była gadka o dwóch miliardach. Przepraszam, że tak się może spoufalam trochę, że to była gadka pana Borysa Budki, ale uważam, że jest to jednak adekwatne. Więc skoro mówimy, możemy rozmawiać o kilkuset miliardach, to ciekawe, czy pan poseł Budka poświęci nam dwadzieścia minut, a może poświęci nam dwie, ale to będzie wystarczająco, bo wtedy powiemy, jesteśmy do dyspozycji, zadzwonimy do górników, do Krzysztofa Tytko, jesteśmy z wami, bo też jesteśmy zdecydowanie na nie.
O bilionach.
Wiemy dokładnie, że jest to próba zalegalizowania chyba przestępstwa, no bo czym innym jest usankcjonowanie prawa wstecz, czyli tak zwana retroaktywność prawa, to się nie mieści w głowie, żeby coś takiego przechodziło, a tym bardziej, że ma to rozstrzygnąć wyroki sądowe. Także idziemy zapytać pana Borysa Budki, czy jest poważnym człowiekiem i czy można z nim poważnie rozmawiać. No bo tak, proszę, żeby wszyscy dziennikarze ze mną poszli. Zaraz zapytam, czy któryś tutaj ze, ze mną podejdzie. Który jest taki najodważniejszy, jak myślicie?
Myślę, że wszyscy są tej samej odwagi.
Tak, ale stestujmy to, bo wiesz, nie ma co, ja się nie nastawiam. Tamten...
Tu pani jest odważna.
Przepraszam, czy pani jest odważnym redaktorem? Tak? A możemy chwilkę zamienić? W ogóle? To jaka to odwaga? To idźmy dalej, zobaczmy. Jakiegoś odważnego redaktora poszukajmy.
Słuchaj, to ja przerwam na razie tą.